Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, akcja Dzieci Dzieciom, zabawki dla dzieci z Ukrainy spotkała się ze wspaniałą reakcją. Zebraliśmy ponad 200, a może nawet więcej, może 300-400 zabawek, różnych zabawek, pluszaków, gier, różnych kolorowanek. Wszystko to dla dzieci z Ukrainy.
Dziś pierwsze zabawki trafią do dzieci, które w tej chwili, jak nam wiadomo, przekraczają granice i przyjadą do Częstochowy. Twoje dzieci, 7- i 11-letnie dzieci otrzymają te zabawki, które dzięki Państwa zaangażowaniu zebraliśmy.
Jednocześnie chciałabym poinformować, że od jutra, od godziny 12:30 do godziny 13:30 zaprosiliśmy panią psycholog, psychoterapeutkę, panią Monikę Piśniak, aby pełniła dyżury dla wszystkich tych dzieci, które takiej pomocy potrzebują.
Od dziś, a właściwie od jutra, te zabawki będą trafiać do dzieci potrzebujących dzieci z Ukrainy. Mamy kilka kontaktów. Prosimy też Państwa, jeżeli znacie kogoś, znacie dzieci, które potrzebują zabawek, potrzebują klocków, potrzebują samochodów, dajcie nam znać w komentarzach pod tym postem. Będziemy organizować dystrybucję tych zabawek do potrzebujących dzieci.
Dziękujemy bardzo jeszcze raz serdecznie. No i to tyle.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.